Czy to możliwe, że głosy milionów Polaków zostały źle policzone? Czy Polska stoi właśnie przed widmem powtórki wyborów prezydenckich? I dlaczego były prezydent Lech Wałęsa mówi otwarcie o fałszerstwie? Wybory prezydenckie w Polsce przeszły do historii jako jedne z najbardziej emocjonujących i nieprzewidywalnych w ostatnich latach. Kandydaci reprezentowali dwie skrajnie odmienne wizje Polski. Rafał Trzaskowski z Koalicji Obywatelskiej oraz Karol Nawrocki, wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Kampania była ostra, momentami brutalna, a frekwencja rekordowa. Nikt nie spodziewał się jednak, że po ogłoszeniu wyników nie zapadnie cisza, lecz wybuchnie burza podejrzeń, oskarżeń i wezwań do powtórzenia głosowania. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Już sam wieczór wyborczy zwiastował niesamowite emocje. Po zamknięciu lokali wyborczych sondaże exit poll wskazywały na minimalną przewagę Rafała Trzaskowskiego. Radość jego zwolenników była jednak krótkotrwała. Zaledwie dwie godziny później sytuacja się odwróciła i na prowadzenie wysunął się Karol Nawrocki. Finalnie to on został ogłoszony nowym prezydentem Polski. Różnica między kandydatami była minimalna, zaledwie trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów. Gdy opadły emocje pierwszych reakcji, w wielu środowiskach pojawiły się pytania, czy wszystko przebiegło uczciwie, czy każdy głos został właściwie policzony? Na odpowiedź nie trzeba było długo czekać. W Krakowie, w lokalu wyborczym numer dziewięćdziesiąt pięć w dzielnicy Krowodrza doszło do poważnej pomyłki. Głosy oddane na Rafała Trzaskowskiego przypisano Karolowi Nawrockiemu. Oficjalnie Nawrocki pięćset trzydzieści dwa, Trzaskowski pięćset czterdzieści. W rzeczywistości miało być odwrotnie. Tę dramatyczną pomyłkę wykryto dopiero, gdy dane zaczęły nie pasować do sąsiednich komisji, gdzie Trzaskowski był zdecydowanym liderem. Członkowie komisji przyznali się do błędu, a sprawę przekazano do Urzędu Miasta. Do głosu zaczęli dochodzić internauci informujący o podobnych nieprawidłowościach z innych części kraju. Czy mamy do czynienia z systemowym problemem, a może to tylko pojedyncze przypadki? Na razie nie wiadomo.
Do sprawy odniósł się były prezydent Lech Wałęsa, który zamieścił dramatyczny wpis w mediach społecznościowych. Ja nie mam wątpliwości. Należy jeszcze raz przeliczyć wyniki drugiej tury wyborów, zwracając uwagę na podejrzane wyniki, albo powtórzyć z lepszym pilnowaniem drugą turę wyborów. Wpis mają Cenckiewicza, wybitnie zdolnego podrabiacza, mógł być w stanie dokonać nieprawdopodobnej manipulacji wyborczej. Słowa Wałęsy wzbudziły poruszenie. Jedni zarzucają mu sianie paniki, inni podziwiają za odwagę i jasność wypowiedzi. Tak czy inaczej, temat nabiera ogromnego rozgłosu. Tymczasem Okręgowa Komisja Wyborcza w Krakowie wszczęła postępowanie wyjaśniające. Również Sąd Najwyższy, który ma kompetencje do unieważnienia wyboru prezydenta, otrzymał zawiadomienia. Choć nigdy wcześniej w historii Polski wybory prezydenckie nie zostały unieważnione, Europa zna takie przypadki. W Rumunii w ubiegłym roku unieważniono pierwszą turę wyborów ze względu na nieuczciwą kampanię. Sprawa jest dynamiczna i wzbudza coraz więcej emocji. Czy dojdzie do powtórzenia drugiej tury wyborów? Czy nieprawidłowości były rzeczywiście tak poważne, że mogą zmienić wynik? A może to tylko polityczna burza, która rozegra się w mediach, ale nie wpłynie na realny obraz sytuacji? Jedno jest pewno: Polacy zasługują na odpowiedzi. Na uczciwe wybory, w których każdy głos się liczy. Czas pokaże, czy obecna afera doprowadzi do precedensu w historii polskiej demokracji.
Nie zapomnij zasubskrybować.